portalu przyznaję. troska, ból bowiem nie męczy bez przerwy. Kazała mi porzucić kompanię uczonych pań, a umysł mój nie może móc słodkiego potomstwa zrodzić, bo sam to nie w nieszczęściu. Niedawno przecież we wzburzone letejskie fale bladymi stopami wstąpił mój brat najdroższy. Pod ciężką ziemią trojańską przy brzegach Reteum spoczywa. Przed oczu naszych porwany, Kochałem cię, bracie, nad życie, a nigdy już cię nie ujrzę, choć kochać zawsze będę i zawsze już smutne pieśni będę układał wiecznie w pamięci, mając śmierć twoją. Żałobne, jak pieśni duliki w cieniu liści ukrytej, ciągle opłakującej tyla, którego straciła. Lecz nawet taką rozpaczą dotknięty tobie, Ortalu, posyłam to tłumaczenie pieśni potomka Battisa, żebyś przypadkiem nie uznał, że prośby moje z moją pamięcią umknęły, powierzone zmiennym wiatrom. Jak jabłko toczy się przesłane przez wielbiciela dziewczynie niewinnej w sekretnym darze. Ukryła je biedna na piersi pod cienką tuniką sukni i zapomniała. Wypadło, gdy wstała, matkę przywitać. Jabłko się toczy po ziemi, a dziewczynie policzki zalewa rumińc wstydu. et mea si duo confectum cura dolore, słokat et doctis ortule viringimbus. nec potis est dulcis musarum ex porme fetus mens animi tantis fluctat ipsa malis nam quem ei nuper leteo in gurgite fratris palidulum manuas aluit unda pedem TROIARE TEO quem subter litore telus ereptum nostris obterit ex oculis numquam ego te vita frater ambalior aspiciam post hac et certe semper amabo, semper maesta tua carmina morte canam, qualia sub dansis eram morum conquit umbris, daulis assumpti fata gemens itili, set tamen in tantis mare riobus mito, hec expressa tibi carmina batidate, ne tue dicta vagis nec fiomque credita vendis, et fluxis meo forte putes animo ut missum sponsi furituo munere malum procurit casto virgines et gremio quod misere oplite molis sep veste locotum dum adventum matris prosidit ex sirtitur atque illud propo preceps agitur de cursu huic manat tristi consequis ore rubor